Cześć, tu Szymon. Mimo tego, że ostatnio filmy są nieco rzadziej, co wynika z tego, że mam niestety mniej czasu, nic na to nie mogę poradzić, to mam oczywiście zaplanowanych ich wiele. Cały czas czytam wasze komentarze, widzę, z czym macie jeszcze problem w kategoriach językowych. I wśród tych zaplanowanych filmów jest też coś, czego dotychczas nie było i chcę was trochę w to wtajemniczyć, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Gdybyście zerknęli na pierwszy film na tym kanale, co pewnie wielu z was już uczyniło, to byście się zapewne roześmiali, bo dużo się zmieniło od czasu pierwszych filmów. Bardzo dużo. I nie da się ukryć, że ta różnica poziomu jest przeogromna i w końcu musiał nadejść taki moment, kiedy postanowię się zabrać za te filmy na nowo. Tak się też stało i już zabieram się za chociażby francuski od zera. To już wam zdradzę. To na pewno będzie też dotyczyło rosyjskiego, więc posłuchajcie. I chcę wam powiedzieć, jak się odnaleźć, bo to nie jest tak, że, że seria jest zakończona i będzie tworzona od nowa. Nie, nie. Chodzi tylko o to, że te pierwszych kilka odcinków będzie miało swoją nową wersję. Jeśli będziecie chcieli zacząć jakąś serię lub obejrzeć ją od nowa, to wystarczy, że wejdziecie do playlisty. Tam zarówno te nowe, odświeżone wersje, jak i te stare, które zostają i są w porządku, będą ułożone chronologicznie i będziecie po prostu mogli je oglądać w takiej kolejności, w jakiej yy, powinny być oglądane. No bo jak na kanale klikniecie zakładkę przesłane filmy, to nie da się zrobić inaczej niż tak, że te kilka nowych, świeżych odcinków będzie wyżej niż te odcinki dziesięć, jedenaście, dwanaście, no cóż, tak już po prostu być musi. Także oglądajcie z playlist. W ogóle do tego zachęcam, bo tam jest to fajnie posegregowane. Jakiego języka byście się nie uczyli, tam staram się, aby to było ładnie na bieżąco zrobione. No i to wszystko. A teraz powiem jeszcze o takim jednym ciekawym temacie. Ostatnio bardzo mocno zmodyfikowałem pewien odcinek, bo tak okazuje się, że da się odrobinę modyfikować filmy już po ich wrzuceniu z poziomu edytora YouTube'owego, internetowego. Mowa o odcinku czternastym serii Rosyjski od zera. E, właściwie odcinek jest skrócony o połowę, ponieważ okazało się, że jedno z zagadnień tam przedstawianych, krótkie przymiotniki konkretnie, nie jest przedstawione dobrze. Mówię o tym po to, żeby po prostu o tym poinformować. Nie chcę, żeby to wyglądało jak w orwellowskim Ministerstwie Prawdy, gdzie po prostu jest jakaś nowa wersja i nikt nie wie, jak wyglądała stara. Nie bardzo jest jak o tym powiedzieć, więc traktujcie to, o czym teraz mówię, jako zachętę do tego, żebyście zerkali w przypięte komentarze, bo to tak naprawdę jest jedno z nielicznych takich miejsc, gdzie mogę na bieżąco uzupełniać jakieś treści filmu. Ten edytor YouTube'a jest bardzo ograniczony, nie bardzo tam y, mogę wiele, nie, niewiele tam mogę zrobić, o tak powiem.
A tym, którzy oglądają serię Rosyjski od zera, a was jest bardzo wielu, obiecać mogę, że ten temat krótkich przymiotników zostanie przedstawiony wkrótce na nowo, zupełnie lepiej i bardziej poprawnie. Tam było kilka sporych nieścisłości. No i właśnie skoro przeszliśmy przez te już najważniejsze rzeczy, to pozwolicie, że oprę się na fotelu i trochę rozluźnię, bo, bo chciałem jak najżwawiej te ważniejsze informacje przedstawić. Taka już jest moja mania, że lubię, kiedy przepływ informacji jest, jest ścisły. Nawet taki film jak ten, który teoretycznie mógłby być bardzo luźny, jest to dosyć luźny film, nie ma co ukrywać, jest przeze mnie cięty na kawałki, bo nie mogę się powstrzymać. Po prostu lubię, kiedy nie ma żadnych zająknięć, żadnych zastanawiań. Mam nadzieję, że wam to bardzo nie przeszkadza. Wiem, że takie filmy, gdzie ktoś sapie, gdzieś się poprawia, mają swój urok, ale to już jest takie moje zboczenie, bym powiedział, że kiedy ja jakoś e, się zapomnę, coś źle powiem, to robię taką sekundową pauzę, żeby potem łatwo wyciąć i zaczynam mówić dalej. No właśnie, to jest taka ciekawa rzecz, może wielu z was sobie nie zdaje z tego sprawy, ale kiedy ja nagrywam odcinki językowe, nie mam żadnego scenariusza, ja po prostu mówię z głowy, ale wygląda to dobrze, bo kiedy się zatnę, to po prostu powtarzam całe zdanie. Yy, I tych cięć po prostu potem trochę jest. I nieraz to polega na tym, że opowiadam, opowiadam, mówię czasowniki nieregularne, yy, nagle się zająknę i jak gdyby nigdy nic, po sekundzie powtarzam całe zdanie z tą samą miną, z tą samą mimiką, trochę jak robot. Jeśli ktoś oglądał serial o Elizabeth Holmes z Theranosa, Zepsuta krew, czy Zła krew, już nie pamiętam, na Disney Plus to bodajże było, to może kojarzy, że, lub, lub w ogóle zna historię Elizabeth Holmes, to kojarzy, że ona miała taki tik, że nawet nie potrafi, tak nad swoją twarzą nie panowała, że jak robot się zachowywała przed kamerą. Każdy uśmiech, mimika, mrugnięcie oczu to było jak, jakby była robotem. Tak już bardzo się wczuwała tę swoją rolę, że musi świetnie wypaść przed kamerą. Mam nadzieję, że do takiej skrajności u mnie nie dojdzie. Muszę się czasami hamować, muszę chyba więcej rozmawiać z ludźmi, a mniej z kamerą. Może czas na rzeszowski zlot fanów. Opowiem wam trochę o książkach, które ostatnio czytałem, bo to jest nieodzowna część tego filmu, co słychać. Pozwólcie, że powiem tylko o kilku wybranych, bo jakoś tak dziwnie mi się mówi o książkach, o których nie bardzo mam coś do powiedzenia. I jak później oglądam taki film, to bardzo się źle czuję z tym, że coś próbuję powiedzieć, ale właściwie nawet sam nie wiem co, po co to robić. Więc powiem tylko o tych, o których mam coś do powiedzenia. I kolejność jest losowa, jak mi się chwyciło. Fred Watson, po polsku książka nazwana dosyć dziwacznie, Astro High. Według mnie trochę nie pasuje, trochę zbyt infantylne.
wobec tematyki, bo książka nazywa się oryginalnie The Cosmic Chronicles, bodajże. E, tak, Cosmic Chronicles, A User's Guide to the Universe. Ładnie, nie? Lepiej chyba niż po polsku. Lubię czytać książki o kosmosie, ale żadna, żadna dotychczas nie dała mi takiej satysfakcji jak ta. Satysfakcja to złe słowo. Żadna dotychczas mnie nie przekonała. Ja jako kompletny e, amator, nawet, nawet nie amator, ktoś, kto kompletnie się na tym nie zna, yy, dyletant, można powiedzieć, chciałby poznać yy, kosmos w takiej formie jak najbardziej uproszczonej, żeby w ogóle mógł sobie to wyobrazić. I żadna książka dotychczas nie dostarczyła mi tego, po prostu tego zrozumienia. Ta była chyba pierwszą, Freda Watsona, i to zadziałało u mnie. Nie wiem, czy u was też by zadziałało, jeśli jesteście zainteresowani. Może, może, kogo, może książka inna by do was przemówiła. Do mnie przemówiła ta. Książka ma też naprawdę fajne zdjęcia. Nie jest ich pozbawiona, niektóre, niektóre nie mają zdjęć. Uważam, że akurat w książce o kosmosie aż się prosi, żeby chociaż kilka tych zdjęć było, bo to jest coś, co najtrudniej sobie wyobrazić. Dalej mam biografię Józefa Konrada, może powinienem powiedzieć Józefa Konrada. Józef Konrad był przez większość swojego życia, jeśli się nie mylę, przez większość kapitanem. Muszę wam powiedzieć, że z jakiejś niewyjaśnionej przyczyny bardzo lubię czytać biografie literatów wszelkich, a prędzej niż jakichkolwiek innych ludzi. Nie wiem, z czego to wynika. Może w pewnym sensie się z nimi jakoś utożsamiam, jest to coś bliskiego mojemu sercu i bardzo mi się to miło czytało, bo chyba się ze mną zgodzicie, że ciekawa jest historia kogoś, kto rzuca to, co robi i marzy o tym, żeby przebywać na oceanie. Ma z tego tytułu wiele radości, ale też i nieprzyjemności, wiele ciekawych okoliczności, które później przerodziły się w jego książki. I swoją drogą, dzięki tej biografii zainteresowałem się różnymi jego książkami. Fajna tu jest mapa, bo mapa się kojarzy z tym, że pokazuje jakąś trasę. No i dobra, ta mapa też pokazuje trasę, ale ta trasa ma zaznaczone punkty. Jest mapa, która przedstawia jego, jego podróże. Obawiam się, że nie będzie wiele widać, ale też mapa jest na drugiej stronie, która przedstawia to, w jakich miejscach świata i kiedy napisał jakie książki. No, to mi się wydaje o wiele ciekawsze, no bo gdzie takie coś zobaczycie? Super sprawa. Szczególnie u pisarza, który pisał będąc w bardzo wielu miejscach świata. No dobra, co mi się chwyciło dalej? Walter Isaacson albo Isaacson, nigdy nie wiem, jak to przeczytać, pewnie po angielsku, pewnie powinienem po amerykańsku, Isaacson, tak by chyba to przeczytali, prawda? Książka Innowatorzy. Nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że to tak mnie wciągnie, jak mnie wciągnęło, bo jakoś tak się zasugerowałem okładką, nie sposób przedstawić książki na okładce i to też tutaj się nie udało, co jest, tak jak mówię, czymś normalnym.
bo książka nigdy nie będzie się dała przedstawić w formie graficznej w całości. I ta książka przedstawia kilku bohaterów tej książki, ale było ich tak wielu, no że właśnie, ciężko byłoby przedstawić ich wszystkich, można byłoby spróbować zrobić jakąś mozaikę. <laughs> To jest historia tego, co dziś nazywamy rewolucją cyfrową, ale zaczęło się, uwaga, w dziewiętnastym wieku. A więc od wieku dziewiętnastego, i to bliżej początku tego wieku, a nie końca, aż po dzisiejsze czasy. Historia komputerów, zarówno tych laboratoryjnych, jak i osobistych, historia internetu, historia tego, co znamy pod mianem smartfonów, tabletów, jakichś smartwatchy, czyli w ogóle wszelkiej takiej elektroniki użytkowej. Historia współpracy, historia komunikacji, sukcesów, porażek, różnych spraw sądowych też. Bardzo ciekawa rzecz. W ogóle uwielbiam tego autora, więc e, zamierzam przeczytać wszystkie jego biografie, nawet dotyczące takich postaci, które, które zdecydowanie mniej mnie interesują niż te przedstawione tutaj. Po prostu świetny biograf. Potrafi z historii każdej postaci uczynić świetną książkę. Bo pewnie się zgodzicie, że choćby człowiek miał niesamowitą historię, to ważne jest, jak ją opowiemy. No i właśnie jemu się to moim zdaniem udaje doskonale. To może Was zaciekawić, pewnie gdyby zależało mi na utrzymaniu uwagi widzów, bo jest taki wskaźnik na YouTubie, utrzymanie oglądalności, takie suwaki, gdzie tam kto pomijał, także ja widzę, widzę gdzie pomijacie filmiki. To pewnie, pewnie, gdybym na, pewnie gdyby mi na tym zależało, to bym od tej książki zaczął, bo jest to książka chyba najbliższa w ogóle ludziom, jest to książka najbliższa zainteresowaniom większości ludzi młodych, a jednak większość oglądających YouTube'a to ludzie młodzi. Przepraszam za taką generalizację, wiem, że tak się nie powinno mówić. Trochę przechodzi na mnie ta nomenklatura, którą oni stosują, bo oni, oni też się, oni też pozwalają sobie na takie szufladkowanie jakieś wiekowe i tak dalej i trochę, trochę tak to na mnie weszło. No mniej, mniejsza z tym. Książka jest o serii Grand Theft Auto, serii gier um, i przedstawia historię bardziej od strony mm, takich zawiłości strukturalno-prawnych niż samej gry, czyli autor tej książki nie jest, a przynajmniej nie wydaje się zaprawionym graczem, a raczej po prostu, po prostu dziennikarzem. On, on dziennikarzem jest i zajmuje się tym po prostu od swojej perspektywy. Szkoda, że tak mało było w tej książce samej gry, a tak wiele spraw, które się toczą dookoła, ale to też jest ciekawe. No i z drugiej strony łatwiej jest, może inaczej, łatwiej jest nam zrozumieć działanie samej gry niż tego, co ta gra wywiera na ludzi i na świat. I nie mówię, i to co mówię może brzmieć, jakby gra wywiera negatywny wpływ. Zwykle kiedy się mówi o wpływie, to jest jakiś wpływ negatywny, ale niekoniecznie wcale tak jest i yy, pewnie się ze mną zgodzicie, że dziś już tak się nie patrzy na gry z, przeraż- z takim przerażeniem, że jakoby były zdolne do manipulowania umysłem młodych ludzi, zachęcania ich do, do złych czynności. Dziś już częściej się mówi o tym, że wszystkie treści są dla ludzi i jeśli ktoś popełnia jakieś zbrodnie, to niewinne są same treści, a znacznie szersze okoliczności, no i problemy natury psychicznej, które nie są ściśle związane z grą albo nie są tym bardziej spowodowane grą, co też przecież warto zaznaczyć. Dużo jest w tej książce błędów takich tłumaczeniowych, od jakichś przecinków po całe słowa w złych miejscach. Trochę się to ciężko czyta pod tym względem, polską wersję, ale książkę w zasadzie polecić mogę. Jest, jest, jest naprawdę okej, choć mają też rację ci, którzy oczekiwali po niej więcej. Nie wiem, czy, nie pamiętam, czy opowiadałem o tym, jeśli tak, to sorry, bo nie pamiętam, kiedy tam co skończyłem czytać, ale czytałem też książkę o, o generale Jacksonie, Thomasie Jacksonie, pseudonim Stonewall, generał z czasów wojny secesyjnej. To wygląda jak jedna z najnudniejszych książek świata, być może wielu z was tak to widzi, no bo zobaczcie, taki kawał książki o generale wojny secesyjnej, pomyślicie sobie, okej, ale dla fanów historii, dla fanów y, takich te- technik, technik wojennych, pe- pewnie, pewnie nie, nie tak się to mówi. I pewnie też nie będzie dla was zdziwieniem, jeśli powiem coś, co chyba mówię dosyć często, że autorowi udało się z tej książki zrobić coś, co też trochę takie słowa może mało oryginalne, czyta się tak, jakby oglądało się dynamiczny film lub serial, gdzie jest dużo akcji, są tak zwane cliffhangery, człowiek ma naprawdę ochotę przeczytać, co będzie na kolejnej stronie i co na kolejnej. Często rzeczy, o których by się nie myślało. No, myślę, że mógłbym tak mówić i mówić, a nie będzie to niczym odkrywczym. Po prostu bardzo to polecam komuś, kto może interesuje się historią Ameryki, ale nie jest przekonany do książek o takiej tematyce. Te mogę mu polecić śmiało. Nie trzeba być zainteresowanym tematyką. Ja nie jestem zainteresowany szczególnie tematyką yy, wojenną, a ta książka, a tę książkę mi się czytało świetnie. I na końcu, tak mi się jeszcze chwyciło, yy, książka Andrzeja Ćwieka, Hieroglify egipskie. Jakbym pokazał wam wyciąg z tej książki, to pewnie byście się roześmiali, a tym bardziej jakbym wam powiedział, tak jak ja to sobie lubię żartować, jak ja sobie lubiłem żartować czytając tę książkę, otwierałem ją na jakiejś takiej stronie, mam nadzieję, że będzie to widać, gdzie całe strony są pokryte hieroglifami, no i dorzucałem do tego jakąś historię typu o rany, tak to jest kupić książkę gdzieś na targu, nawet nie zajrzawszy do środka. Jak trafiła mi się w jakimś języku, którego nie znam, trafiła mi się w hieroglifach. No jak ja mam to teraz przeczytać? Książka jest wzdłuż i wszerz o tym, czym są hieroglify, jak je rozumieć, bo nie wiem, czy wiecie, dziś już hieroglify da się zrozumieć. Hieroglify są przetłumaczone. To jest bardzo ciekawa rzecz. Ale też trochę historii tego, jak te hieroglify tłumaczono.
jak wyglądają dziś badania Egiptu i badania hieroglifów, no i też szerzej o tym, gdzie znajdują się zabytki egipskie. No super, super, super rzecz. Ja jak zobaczyłem tę książkę, to kupiłem w ciemno, nawet nie czytałem bodajże opinii. Nie przypominam, nie przypominam sobie, raczej, raczej kupiłem, kupiłem w ciemno. Dzięki za oglądanie, miło mi było do Was pogadać. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętacie o moim małym kanale w obliczu tego rzadkiego publikowania filmów ostatnimi czasy, które, tak jak wspomniałem, no, wynika z wielu, z wielu różnych czynników, na które no, nie mam wpływu, nie bardzo mogę coś zrobić. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmikach językowych. Do zobaczenia, cześć!